Jesteś duszony właśnie teraz. W tej chwili, gdy czytasz te słowa, w twoim życiu jest kobieta, która sprawdza, czy jesteś godzien jej czasu. I żałośnie zawodzisz. Ona cię nie szanuje. Czujesz to w wiadomościach, na które odpowiada godzinami. W seksie, którego jest mniej. W planach, które odwołuje. W zawoalowanych porównaniach z innymi mężczyznami. Stajesz się niewidzialny, nieistotny, jednorazowy. A co najgorsze? Kopiesz sobie grób własnymi rękami, myśląc, że robisz wszystko dobrze. Dziś przedstawię ci pięć postaw, które sprawiają, że kobieta przylgnie do ciebie, nawet tego nie zauważając. To nie są sztuczki. To nie są tanie techniki uwodzenia. To głębokie zmiany w twojej psychologicznej strukturze, które całkowicie odwracają dynamikę władzy w każdym związku. I ostrzegam cię teraz. Połowa z was nie będzie miała odwagi zastosować tego, czego nauczę, ponieważ wymaga to porzucenia wszystkiego, czego nauczono cię o tym, jak podobać się kobietom. Wielkie kłamstwo, które zniszczyło pokolenia mężczyzn, brzmi tak. Bądź miły, bądź dostępny, bądź wyrozumiały, a ona cię doceni. Kup kwiaty. Wyślij wiadomość na dzień dobry. Odwołaj swoje plany, żeby z nią być. Otwórz swoje serce. Bądź wrażliwy. Pokaż, że kochasz ją bardziej niż wszystko. To idealny przepis, by ona wrzuciła cię do friendzone lub zamieniła w emocjonalną wycieraczkę. Zostałeś zaprogramowany na porażkę. Od dziecka uczono cię, że miłość to poświęcenie, że związek to rezygnacja, że dobry mężczyzna to ten, który stawia kobietę na pierwszym miejscu. I teraz zbierasz zgniłe owoce tego programowania. Ona cię nie pragnie, ona cię toleruje. Istnieje przepastna różnica między byciem tolerowanym a byciem pożądanym i ty doskonale wiesz, do której kategorii należysz. Prawdziwa mechanika kobiecej atrakcyjności działa na zupełnie innych częstotliwościach. Kobieta nie przywiązuje się do mężczyzny, który jest zawsze dostępny. Przywiązuje się do mężczyzny, który ma tak interesujące życie, że ona musi walczyć, by stać się jego częścią. Nie chodzi o to, żeby być dupkiem. Chodzi o to, żeby być mistrzem ceremonii własnego istnienia. Nie jesteś pasywnym uczestnikiem, czekającym, aż ona zatwierdzi twoje życie. Jesteś reżyserem spektaklu, a ona jest gościem V I P, który musi zasłużyć na bilet. Opowiem ci o niezachwianym fundamencie. To pierwsza postawa, która oddziela mężczyzn o wysokiej wartości od emocjonalnych żebraków. Fundament to twoja niezniszczalna rzeczywistość. Kiedy masz silny fundament, jej emocjonalne burze cię nie wzruszają. Ona testuje, prowokuje, próbuje wytrącić cię z równowagi, a ty pozostajesz solidny jak góra. Nie chodzi o to, żeby być zimnym. Chodzi o to, żeby mieć wewnętrzną strukturę tak dobrze zbudowaną, że zewnętrzne wiatry nie są w stanie jej przewrócić. W zeszłym tygodniu rozmawiałem z Markiem, programistą, trzydziestodwuletnim. Zwrócił się do mnie zdesperowany.
Jego dziewczyna była zdystansowana, zimna, zawsze zirytowana. Wiesz, co odkryłem? Marek odwołał grilla z przyjaciółmi trzy razy z rzędu, bo ona go potrzebowała. Odwołał siłownię. Przestał grać w piłkę nożną. Stał się satelitą krążącym wokół niej. I im bardziej krążył, tym bardziej ona go odpychała. To podstawowa fizyka. Zbyt duża presja generuje opór. Kiedy ona próbuje zmienić twoje fundamentalne plany, ty nie ustępujesz, ty trzymasz się swojego. Ona chce, żebyś odwołał trening, żeby pójść na zakupy. Spokojnie odpowiadasz. Trening jest święty, ale mogę się z tobą spotkać później. Ona nalega? Ty trzymasz się swojego. Ona grozi? Ty trzymasz się swojego. I wiesz, co się dzieje? Ona zaczyna szanować twój czas. Zaczyna doceniać chwile, które z tobą spędza. Bo teraz są rzadkie. Teraz mają wartość. Strategiczny niedobór to druga postawa. Musisz zrozumieć brutalną prawdę o ludzkiej psychologii. Cenimy to, co trudno zdobyć. Woda na pustyni jest warta więcej niż złoto. Kiedy jesteś zawsze dostępny, zawsze odpowiadasz w kilka sekund. Zawsze gotowy, by rzucić wszystko dla niej. Stajesz się wodą z kranu. Obfity, bez wartości, jednorazowy. Odpowiadanie na wiadomość po trzech godzinach to nie gierka. To pokazanie, że masz życie, że istnieją inne priorytety, że świat nie kręci się wokół niej. A to, mój przyjacielu, jest nieodparcie atrakcyjne, bo każda kobieta chce mężczyzny, którego chcą inne kobiety. A mężczyzna, który odpowiada na wiadomość w dwie sekundy, nie jest przez nikogo pożądany. Karol, trzydziestoośmioletni, odnoszący sukcesy prawnik, popełniał klasyczny błąd. Myślał, że pieniądze zrekompensują brak niedoboru. Zabierał kobiety do najdroższych restauracji, kupował markowe torebki, podróże do Paryża i wszystkie znikały po trzech miesiącach. Wiesz dlaczego? Bo Karol zawsze tam był, zawsze dostępny, zawsze próbował kupić ich obecność. Pieniądze bez niedoboru są jak perfumy bez utrwalacza. Szybko wyparowują. Teraz porozmawiajmy o ukrytym wyzwaniu, trzeciej postawie. Kobiety testują mężczyzn cały czas. To instynktowne, to biologiczne. Muszą wiedzieć, czy jesteś wystarczająco silny, by chronić potomstwo. Tak, mamy rok dwa tysiące dwudziesty czwarty, ale jej gadzi mózg wciąż tkwi w jaskiniach. I kiedy przechodzisz wszystkie testy, będąc uległym, tak naprawdę oblewasz najważniejszy test, test posiadania kręgosłupa. Kiedy ona narzeka na coś błahego, kiedy robi dramę z byle powodu, kiedy próbuje cię sprowokować. Ty nie wchodzisz w jej emocjonalny stan. Uśmiechasz się i odpowiadasz, jesteś silna, poradzisz sobie z tym. Podświadomie komunikujesz, że to ona musi dorównać twoim standardom, a nie odwrotnie. Nie jesteś tam po to, by rozwiązywać wszystkie jej drobne problemy. Jesteś tam, by być partnerem dorosłej i zdolnej kobiety. Ona mówi, że jest głodna, ale nie wie, co chce zjeść. Klasyczny kobiecy test. I zaczyna odrzucać wszystkie twoje sugestie. Zwykły mężczyzna wpada w rozpacz, próbując zgadywać, błagając ją o decyzję. Mężczyzna o wysokiej wartości?
Decyduje i koniec. Idziemy do włoskiej restauracji za rogiem. Rezerwacja zrobiona. Może narzekać po drodze, ale w głębi duszy podziwia przywództwo. W głębi duszy chciała dokładnie tego. Mężczyzny, który podejmuje decyzję. Ciche przywództwo to czwarta postawa. Nie chodzi o bycie autorytarnym. Chodzi o przewodzenie poprzez działanie, a nie rozmowę. Nie prosisz o pozwolenie, by być mężczyzną. Nie negocjujesz swojej męskości. Po prostu działasz. Planujesz spotkanie, wybierasz film, określasz scenariusz i komunikujesz to z pewnością kogoś, kto wie, co robi. Łukasz, dwudziestodziewięcioletni przedsiębiorca cyfrowy, intuicyjnie to zrozumiał. Nie pytał, gdzie chcesz iść? Mówił, w piątek o ósmej wieczorem odbiorę cię, załóż coś wygodnego, pójdziemy na szlak i zobaczymy zachód słońca. Gotowe. Decyzja podjęta. Przywództwo wykonane. I kobiety to uwielbiały. Bo wreszcie znalazły mężczyznę, który nie zmuszał ich do przewodzenia w związku. Współczesne społeczeństwo wykastrowało męskie przywództwo. Powiedziano ci, że to szowinizm, że to toksyczne, że musisz być współpracujący we wszystkim. Kłamstwo. Te same kobiety, które głoszą równość na Twitterze, marzą o mężczyźnie, który przejmie stery w prawdziwym życiu. Nie mówię o braku szacunku. Mówię o kierunku, o celu, o wiedzy, dokąd zmierzasz i zaproszeniu jej w tę podróż. Wzmacnianie przerywane to piąta postawa i być może najpotężniejsza psychologicznie. Opiera się na badaniach Skinnera nad warunkowaniem sprawczym. Kiedy zawsze nagradzasz jakieś zachowanie, traci ono wartość. Kiedy nagradzasz losowo, tworzy uzależnienie. Kasyna to wiedzą, media społecznościowe to wiedzą i mężczyźni o wysokiej wartości to wiedzą. Czy ona postarała się, żeby ładnie wyglądać dla ciebie? Czasem ją komplementujesz, czasem nie. Czy ugotowała coś specjalnego? Czasem okazujesz wielkie uznanie, czasem po prostu normalnie dziękujesz. To nie jest bycie niewdzięcznym. To tworzenie dynamiki, w której ona nigdy nie jest absolutnie pewna, na czym stoi, więc nadal się stara. To utrzymywanie gry interesującej. To zapobieganie wpadnięciu związku w śmiertelną strefę komfortu. Ale istnieje coś jeszcze głębszego niż te pięć postaw. Istnieje żelazna granica. Kiedy nie masz jasnych granic, nie masz wartości. Kropka. Płot definiuje, gdzie kończy się twoja własność, a zaczyna własność sąsiada. Bez płotu nie ma własności, tylko ziemia niczyja. Twoje granice definiują, gdzie kończy się to, co akceptowalne, a zaczyna to, co niedopuszczalne. Ona chce zadzwonić o drugiej w nocy, żeby narzekać na przyjaciółkę? Twój telefon jest wyciszony. Odpowiadasz następnego dnia. Nie odbieram połączeń po jedenastej, z wyjątkiem nagłych wypadków. Ona testuje granice? Ty trzymasz się swojego. Ona grozi zerwaniem? Ty akceptujesz. Ponieważ mężczyzna, który nie potrafi utrzymać prostej granicy, takiej jak pora snu, nie będzie w stanie utrzymać ważnych granic, takich jak wierność i szacunek. Są mężczyźni, którzy czytają to teraz i myślą, Ale będę wyglądał na dupka. Mylisz asertywność z agresywnością. Mylisz granice z murami. Mylisz przywództwo z dyktaturą. To są zupełnie różne rzeczy. Dupek musi umniejszać innych, żeby poczuć się wielkim. Mężczyzna o wysokiej wartości jest wielki dzięki własnym zasługom. Dupek krzyczy, żeby go usłyszano. Mężczyzna o wysokiej wartości mówi cicho, a wszyscy słuchają. Siódma i ostatnia fundamentalna postawa to silna wizja świata. Potrzebujesz celu, który wykracza poza jakąkolwiek kobietę. Misji, obsesji, czegoś, dlaczego obudziłbyś się o czwartej rano, nawet gdybyś był singlem. Ponieważ kiedy twoje życie kręci się wokół niej, stajesz się martwą planetą, krążącą wokół słońca. Kiedy twoje życie ma własny cel, stajesz się słońcem, a ona naturalnie wchodzi na orbitę. Opowiem ci coś, czego nikt nie ma odwagi powiedzieć. Większość współczesnych mężczyzn to emocjonalne wampiry. Wysysają kobiecą energię, bo nie mają własnej. Potrzebują jej walidacji, żeby czuć się mężczyznami. Potrzebują jej aprobaty, żeby podejmować decyzje. Potrzebują jej seksu, żeby czuć się pożądanymi. I to, to jest odrażające na poziomie trzewnym. Kobieta nie chce być twoim powodem do życia. Ona chce być twoją towarzyszką podróży. Jest kolosalna różnica. Kiedy czynisz ją swoim powodem do życia, kładziesz na jej barki ciężar, którego nie prosiła, by dźwigać. Zamieniasz ją w swoją terapeutkę, swoją matkę, swoją walidatorkę. A to zabija wszelkie ślady atrakcyjności seksualnej. Zwykły mężczyzna wraca do domu i wylewa wszystkie problemy z pracy na jej kolana. Narzeka na szefa, narzeka na korki, narzeka na życie. Prosi o radę we wszystkim. Prosi o walidację we wszystkim. Mężczyzna o wysokiej wartości wraca do domu z energią kogoś, kto buduje imperium. Dzieli się osiągnięciami, a nie lamentami. Przynosi rozwiązania, a nie problemy. Jest twarda prawda, którą musisz przełknąć. Ona nie jest twoją psycholożką. Ona nie jest twoją matką. Ona nie jest twoją zbawicielką. Ona jest kobietą, która chce mężczyzny, a nie projektu emocjonalnej rekonwalescencji. Im więcej wylewasz na nią swoich niepewności, tym bardziej widzi cię jako ciężar, a nie jako nagrodę. Ale to nie znaczy, że masz być robotem bez emocji. Oznacza to posiadanie inteligencji emocjonalnej, aby wiedzieć kiedy, jak i ile udostępniać. Oznacza to przetworzenie swoich emocji najpierw wewnętrznie lub z innymi mężczyznami, zanim przedstawisz je jej. Oznacza to, że przychodzisz do niej z jasnością, a nie z chaosem. Pozwól, że wyjaśnię ci, co dzieje się w kobiecym mózgu, gdy demonstrujesz te postawy.
Jej system nagrody zostaje aktywowany. Uwalniana jest dopamina. Zaczyna kojarzyć twoją obecność z wyzwaniem, z podbojem, z wartością. Przestajesz być przewidywalny i stajesz się intrygujący. Przestajesz być gwarantowany i stajesz się nagrodą. Są mężczyźni, którzy przeczytają to i pomyślą, ale ja ją kocham, chcę to pokazać. Pokaż to poprzez konkretne i znaczące działania, a nie poprzez nieskończoną dostępność i służalczość. Jeden wspaniały gest w miesiącu jest wart więcej niż sto przeciętnych gestów dziennie. Jakość ponad ilość, wpływ ponad częstotliwość. Wiesz, jaki jest największy współczesny męski strach? Strach przed samotnością. I ten strach sprawia, że akceptujesz każdą okruch kobiecej uwagi. Sprawia, że tolerujesz brak szacunku. Sprawia, że rezygnujesz ze swoich wartości. Sprawia, że sprzedajesz swoją duszę za jedną noc letniego seksu. Ten strach to twój kryptonit. To on utrzymuje cię w słabości. Kiedy pokonasz strach przed samotnością, stajesz się niezwyciężony w związkach. Bo teraz wybierasz bycie z nią, nie potrzebujesz jej. Jest przepaść różnicy. Potrzeba to słabość. Wybór to siła. Kiedy ona czuje, że jej potrzebujesz, ona się relaksuje. Kiedy ona czuje, że wybierasz ją każdego dnia, ona się stara. Porozmawiajmy o fatalnych błędach, które prawdopodobnie popełniasz właśnie teraz. Pierwszy błąd. Ciągłe szukanie walidacji. Pytasz, czy podobało jej się spotkanie? Czy uważa cię za przystojnego? Czy cię kocha? Każde z tych pytań to cios w twoją własną atrakcyjność. Podświadomie komunikujesz niepewność w wysokiej rozdzielczości. Drugi fatalny błąd. Nadmierna dostępność. Rzucasz wszystko, gdy ona dzwoni. Odwołujesz spotkania, zmieniasz plany, reorganizujesz swoje życie. A ona to widzi. Ona to czuje i coś w niej umiera. Atrakcyjność wyparowuje. Bo w głębi duszy, na najbardziej prymitywnym poziomie, ona wie, że mężczyzna prawdziwej wartości nie byłby tak dostępny. Trzeci błąd, który zabija związki. Przedwczesna otwartość emocjonalna. Opowiadasz o swoich traumach z dzieciństwa na drugim spotkaniu. Mówisz o swoich niepewnościach w pierwszym miesiącu. Płaczesz, bo umarł pies sąsiada. Myślisz, że jesteś głęboki i wrażliwy. Ona traci atrakcyjność w rekordowym tempie. Timing to wszystko. Wrażliwość w odpowiednim momencie buduje połączenie. Przedwczesna wrażliwość niszczy atrakcyjność. To jak sadzenie nasion w betonie. Nie wyrośnie, zgnije. Musisz najpierw przygotować glebę, zbudować podstawy szacunku i podziwu. Potem, dopiero potem możesz pokazać pęknięcia w zbroi. Czwarty śmiertelny błąd. Unikanie konfliktów za wszelką cenę. Zawsze ustępujesz, zawsze się zgadzasz, codziennie połykasz żaby. Wszystko, by utrzymać pokój. Ale nie ma prawdziwego pokoju bez szacunku. I nie ma szacunku bez granic. Za każdym razem, gdy unikasz koniecznego konfliktu, tracisz kawałek swojej godności. A ona to widzi. Ona to czuje.
Piąty błąd, który niewielu zauważa. Nieproporcjonalna inwestycja. Wydajesz tysiąc złotych na kolację. Ona nawet nie proponuje podziału. Jedziesz trzy godziny, żeby ją zobaczyć. Ona nie przeszłaby dla ciebie ulicy. Wysyłasz dwadzieścia wiadomości. Ona odpowiada emotikonami. Inwestycja musi być proporcjonalna, albo stajesz się emocjonalnym bankiem. Teraz podam ci dokładny protokół, jak odwrócić tę sytuację. To nie teoria, to praktyka, to działanie. Pierwszy krok. Zdefiniuj swoje nienegocjowalne zasady. Weź teraz kartkę papieru. Napisz pięć rzeczy, których nigdy więcej nie naruszysz. Czas na trening, wieczór z przyjaciółmi, projekt osobisty, czas dla siebie, fundamentalne wartości. To są twoje filary. Dotknij ich, a związek się kończy. Tak po prostu. Drugi krok protokołu. Stwórz swój świat. Potrzebujesz trzech hobby. Jedno, które utrzymuje cię w formie, jedno, które generuje pieniądze, jedno, które poszerza twój umysł. Bez tego jesteś pustym mężczyzną, próbującym wypełnić się kobietą. Siłownia, biznes poboczny, czytanie, walka, inwestycje, podcast, bieganie, freelancing, kursy. Wybierz swoją triadę i wykonuj ją religijnie. Trzeci, fundamentalny krok. Praktykuj przywództwo w małych aktach. Wybierz restaurację, ustal godzinę. Zdecyduj o filmie. Nie pytaj, informuj. Zacznij od małych rzeczy, stopniowo zwiększaj. Każda podjęta decyzja to wzmocniony mięsień. Każde wykonane przywództwo to odzyskany testosteron. Czwarty krok, który oddziela chłopców od mężczyzn. Świadomie używaj słowa nie. Nie oznacza nie. Nie oznacza może później. Nie oznacza kto wie. Nie oznacza zobaczę. Oznacza nie. Kropka. Ona chce, żebyś opuścił pracę, żeby pójść na imprezę jej kuzynki? Nie. Ona chce, żebyś pożyczył pieniądze jej bratu? Nie. Każde dobrze umiejscowione nie zwiększa twoją wartość wykładniczo. Piąty krok protokołu. Nagradzaj tylko prawdziwy wysiłek. Czy ona specjalnie się dla ciebie wystroiła? Uznaj to. Czy ugotowała twoje ulubione jedzenie? Podziękuj głęboko. Czy uszanowała twój czas pracy? Doceniaj to. Ale nie nagradzaj minimum. Nie dziękuj za okruchy. Nie celebruj przeciętności. Twoje pochwały muszą mieć wagę, rzadkość, znaczenie. Są mężczyźni, którzy powiedzą, to dużo pracy. To prawda. Bycie mężczyzną o wysokiej wartości nie jest dla każdego. Jest dla tych, którzy są gotowi zapłacić cenę. Cenę dyscypliny, cenę konsekwencji, cenę tymczasowej samotności. Bo tak, kiedy zaczniesz stosować te postawy, niektóre kobiety odejdą. Te niewłaściwe. Właściwe kobiety, te o wysokiej wartości, zbliżą się, przylgną.
Będą walczyć, by pozostać. Bo wreszcie znalazły coś rzadkiego – mężczyznę, którego nie da się kupić seksem, manipulować dramą ani kontrolować groźbami. Mężczyznę, który ma własne życie, własny kierunek, własną wartość. Opowiem ci o zjawisku, które niewielu rozumie. Kiedy wprowadzasz te zmiany, następuje odwrócenie biegunowości. Ona zaczyna cię ścigać. Zaczyna wysyłać wiadomości jako pierwsza. Zaczyna proponować spotkania. Zaczyna martwić się, czy jesteś zainteresowany. Dynamika całkowicie się odwraca. Ale jest ważne ostrzeżenie. Nie chodzi o manipulację. Jeśli zrobisz to, by manipulować, poniesiesz porażkę. Kobiety mają radar na fałsz, który został wyostrzony przez miliony lat ewolucji. Ona wyczuje, jeśli udajesz. Zauważy, jeśli to technika. Musi to być prawdziwa transformacja, prawdziwa zmiana, prawdziwa ewolucja. Mężczyzna, którym musisz się stać, to nie postać. To ty, działający z maksymalną mocą. To ty bez kajdan strachu, bez łańcuchów potrzeby, bez pętli zewnętrznej walidacji. To ty wolny, by być tym, kim urodziłeś się, by być, a nie tym, kim wykastrowane społeczeństwo chce, żebyś był. Jest jeszcze jedna prawda, którą muszę ci powiedzieć. Najtwardsza ze wszystkich. Może ona nigdy się nie zmieni. Może już straciła cały szacunek. Może związek już umarł, a ty próbujesz wskrzesić zwłoki. A jeśli tak jest, te postawy dadzą ci coś jeszcze cenniejszego – siłę, by odejść. Bo mężczyzna o wysokiej wartości nie błaga o okruchy uwagi. Nie akceptuje chronicznego braku szacunku. Nie toleruje emocjonalnej zdrady. Ma mentalną obfitość. Wie, że na świecie są miliony kobiet i wiele z nich zabiłoby, by mieć mężczyznę z celem, kierunkiem i kręgosłupem. Strach, który cię paraliżuje, to iluzja. Strach przed samotnością. Strach przed tym, że nie znajdziesz innej. Strach przed odrzuceniem. To duchy, które karmisz. Kiedy rozwijasz prawdziwą wartość, kiedy stajesz się nagrodą, strach wyparowuje. Bo teraz znasz swoją wartość. A kto zna swoją wartość, nie negocjuje z tymi, którzy oferują mniej. Każdy mężczyzna czytający to jest na rozdrożu. Z jednej strony łatwa droga. Dalej być dobrym, dostępnym, wyrozumiałym. Dalej żebrać o uwagę, dalej akceptować okruchy, dalej powoli umierać w środku, uśmiechając się na zewnątrz. Jest wygodnie, jest znane, jest bezpiecznie. Z drugiej strony droga wojownika, transformacji, tymczasowego bólu, który prowadzi do trwałej chwały, ustanawiania granic i obserwowania, jak niektóre związki umierają, mówienia nie i stawiania czoła konsekwencjom, wybierania siebie, gdy cały świat mówi, żeby wybrać ją. Jest niewygodnie, jest przerażająco, jest to konieczne. Chcesz wiedzieć, jak sprawdzić, czy jesteś na właściwej drodze? Proste. Kiedy zaczniesz stosować te postawy, poczujesz dyskomfort, poczujesz strach, poczujesz, że robisz coś źle.
To twoje stare programowanie stawia opór. To słaby mężczyzna umiera, by narodził się silny mężczyzna. Zaakceptuj dyskomfort. To cena wielkości. Są mężczyźni, którzy to przeczytają i zintelektualizują. Zgodzą się mentalnie, nawet podzielą się z przyjaciółmi, ale nic nie zrobią. Pozostaną dokładnie tacy sami i za rok będą w tym samym miejscu. Albo gorzej, bo czas bez działania to degradacja. Nie stoisz w miejscu, gnijesz, inni przeczytają i zadziałają. Jeszcze dziś. Ustanowią pierwszą granicę. Powiedzą pierwsze nie. Odwołają pierwszą niepotrzebną dostępność. Poczują dreszcz w brzuchu, zobaczą zaskoczenie na jej twarzy. I odkryją coś rewolucyjnego. Świat się nie kończy, gdy wybierasz siebie. W rzeczywistości wtedy świat się zaczyna. Kiedy przestajesz żyć życiem, którego chcą inni i zaczynasz żyć swoim. Kiedy przestajesz być aktorem drugoplanowym i stajesz się protagonistą. Kiedy przestajesz prosić o pozwolenie na istnienie i po prostu istniejesz. Z siłą, z celem, z kierunkiem. Kobieta, która jest teraz w twoim życiu, czy to dziewczyna, żona, czy przelotna znajoma, zaraz pozna nowego mężczyznę. Albo przylgnie do tego nowego mężczyzny jak nigdy wcześniej, albo odejdzie. Oba wyniki to zwycięstwo, bo posiadanie kobiety, która cię głęboko pragnie, to zwycięstwo. I utrata kobiety, która cię nie docenia, to również zwycięstwo. Zegar tyka. Każdy dzień, który mija bez zmiany, to dzień stracony. Każdy tydzień, który mija bez działania, to tydzień zmarnowany. Każdy miesiąc, który mija bez transformacji, to miesiąc skradziony z twojego życia. Czas nie wraca. Okazje nie czekają. A ona nie będzie tolerować twojej słabości wiecznie. Masz czterdzieści osiem godzin. To twój termin. czterdzieści osiem godzin na wprowadzenie pierwszej zmiany. Wybierz jedną z postaw. Tylko jedną. Tę, która najbardziej do ciebie przemawia. Tę, którą najtrudniej zaakceptować, że jej potrzebujesz. I wykonaj. Bez wymówek. Bez odkładania, bez racjonalizacji. Jeśli wybierzesz niezachwiany fundament, następnym razem, gdy ona spróbuje zmienić twoje fundamentalne plany, ty trzymasz się swojego. Jeśli wybierzesz strategiczny niedobór, będziesz odpowiadał na następną wiadomość po trzech godzinach. Jeśli wybierzesz ciche przywództwo, zaplanujesz i wykonasz następne spotkanie bez pytania o opinię. Nie chodzi o nią. Nigdy nie chodziło. Chodzi o ciebie, o mężczyznę, którym się stajesz, o dziedzictwo, które budujesz, o życie, które tworzysz. Ona jest tylko odbiciem twojej wewnętrznej wartości. Kiedy zwiększasz swoją wartość, odbicie się poprawia. Kiedy umniejszasz siebie, odbicie się pogarsza. Transformacja, którą proponuję, nie jest kosmetyczna, nie jest powierzchowna, jest nuklearna. To zmiana kodu źródłowego twojego męskiego systemu operacyjnego. To usunięcie wirusów programowania społecznego. To zainstalowanie nowego programu opartego na sile, celu i autentyczności. To odrodzenie. Niektórzy powiedzą, że to zbyt radykalne, że to zbyt ekstremalne, Że to zbyt trudne. To ci sami, którzy za dziesięć lat będą w tym samym martwym związku. Albo po trzecim rozwodzie. Albo samotni i zgorzkniali. Bo wybrali komfort przeciętności zamiast bólu wzrostu. Nie potrzebujesz niczyjego pozwolenia, by być niezwykłym. Nie potrzebujesz jej aprobaty, by mieć wartość. Nie potrzebujesz walidacji świata, by istnieć w pełni. Potrzebujesz tylko odwagi, by być tym, kim naprawdę jesteś. Bez filtrów, bez wymówek, bez przepraszania. Mężczyzna o wysokiej wartości nie jest tworzony. Jest odkrywany. Zawsze był w tobie. Pogrzebany pod warstwami uwarunkowań. Duszony przez cudze oczekiwania. Uwięziony przez strach. Ale on tam jest. Czeka, pulsuje, chce się wydostać. Postawy, których nauczyłem, to tylko narzędzia do tego wykopu. Nadszedł czas na decyzję. Nie jutro, nie w poniedziałek, nie w przyszłym roku. Teraz, w tej chwili. Czy nadal będziesz mężczyzną, który błaga o uwagę? Czy staniesz się mężczyzną, który inspiruje oddanie? Czy nadal będziesz mężczyzną, którego ona toleruje? Czy staniesz się mężczyzną, którego ona boi się stracić? Wybór jest binarny. Nie ma półśrodków. Albo zastosujesz te postawy i zmienisz swoją rzeczywistość. Albo będziesz kontynuował tę samą spiralę spadkową, która doprowadziła cię do tego miejsca. Nie ma trzeciej opcji. Nie ma drogi pośredniej. To ewolucja albo degradacja. To wzrost albo powolna śmierć. Skomentuj teraz, nie później, teraz. Którą z postaw zastosujesz dziś? Jaką granicę ustalisz? Jaką dostępność odetniesz? Jakie przywództwo wykonasz? Zobowiąż się publicznie. Wypowiedz wojnę przeciętności. Rozpocznij swoją osobistą rewolucję. A jeśli nie skomentujesz, jeśli nie zadziałasz, jeśli się nie zmienisz, przynajmniej bądź ze sobą szczery. Przyznaj, że wybrałeś znane cierpienie zamiast możliwości bycia niezwykłym. Przyznaj, że wolałeś bezpieczeństwo więzienia zamiast niepewności wolności. Przyznaj, że wybrałeś powolną śmierć. Ale jeśli jesteś jednym z rzadkich, jednym z niewielu, którzy zadziałają, to witaj w braterstwie mężczyzn, którzy odmawiają zaakceptowania mniej niż zasługują. Mężczyzn, którzy budują wewnętrzne imperia, zanim podbiją zewnętrzne królestwa. Mężczyzn, którzy przewodzą przykładem, a nie słowem. Mężczyzn, których kobiety ścigają nie z powodu techniki, ale z powodu istoty. Twoje nowe życie zaczyna się teraz. Nie fajerwerkami, nie wspaniałymi deklaracjami, ale małą zmianą, małym nie, małą granicą, małym pokazem, że stary ty umarł, a nowy ty się narodził. Ona to poczuje, wszyscy to poczują, bo autentyczność ma własną częstotliwość i jest niemożliwa do zignorowania.
Czas bycia widzem minął. Czas oglądania, jak inni mężczyźni żyją, minął. Czas zazdroszczenia cudzych związków minął. To twoja kolej, to twój moment, to twoja transformacja. Narzędzia są w twoich rękach. Wiedza jest w twoim umyśle. Brakuje tylko jednej rzeczy. Twojej decyzji. Zdecyduj teraz. Wykonaj dziś. Przemień się w tym tygodniu. Odrodź się w tym miesiącu. Stań się legendą w tym roku. Albo pozostań dokładnie taki sam. Dokładnie tam, gdzie jesteś. Dokładnie taki, jaki jesteś. A za pięć lat przypomnij sobie ten moment jako dzień, w którym mogłeś zmienić wszystko, ale wybrałeś, by nic nie zmieniać. Wybór należy do ciebie. Wybór zawsze należał do ciebie.